Paweł, tak może troszkę z przymrużeniem oka, ale dzisiaj po raz pierwszy w sezonie zobaczycie, jak to jest wracać do Krakowa ze zwycięstwem, z trzema punktami.
No super uczucie. Dawno tego <laughs> nie przeżyliśmy i, i myślę, że na urlopy pojedziemy w bardzo dobrych humorach.
Wiadomo, to, był, to jest tak naprawdę no, czwarty miesiąc rozgrywek, piąty miesiąc rozgrywek, ale wy tego zwycięstwa potrzebowaliście właśnie pod tym kątem, żeby ten okres świąteczny, ten okres przerwy przeżyć troszkę spokojnie, prawda, żeby to zwycięstwo dało wam motywację i jeszcze więcej siły do tego, aby wiosną było jeszcze lepiej.
No jasne, w każdym meczu walczyliśmy o pełną pulę. Na wyjazdach wyglądało to, można powiedzieć, dramatycznie, ale, ale trochę punktów udało nam się zgromadzić w, w domu i, i wiadomo, że ten mecz bardzo dużo znaczył dla tabeli, dla, dla, dla samopoczucia, no i, no i wiadomo, na zakończenie rundy, można powiedzieć, wygrana no dużo zmieniła, dużo, dużo zmieniła.
Dziś zagrałeś na lewej pomocy i tak z mojej oceny zagrałeś naprawdę bardzo dobre spotkanie. Nie wiem, czy to jest twoja pozycja, bardziej nawet niż, niż bok obrony. Jak się ty czujesz na tej, w tej roli? Wiadomo, że musisz więcej pewnie biegać niż, niż, na, niż na boku obrony, ale no chyba dawałeś sobie radę.
No ja całe życie grałem na, na lewej pomocy, na, na ataku, także ostatnie dwa lata dopiero zostałem przekwalifikowany na, na obronę, ale skoro grałem też na obronie, to musiałem, musiałem potwierdzić swoją no, bardzo, bardzo dobrą, dobrą postawę. No wiadomo, nawyków się nie zapomina i, i, i myślę, że, że mogę być zadowolony z dzisiejszego spotkania.
No ale jak to było, jak usłyszałeś od trenera, Paweł, grasz na lewej pomocy, czy to było tak, o kurczę, nareszcie znowu, czy raczej, ale przecież nie grałem przez dwa lata tam, jak sobie poradzę, nie wiem.
No, było super, nareszcie moja pozycja, można tak powiedzieć. No, byłem zadowolony, jak się dowiedziałem. Wiedziałem, że mogę więcej zdziałać w, w ofensywie, więcej tam e, pokusić się o nawet o strzał jeden, także, także ogólnie jestem zadowolony.
No właśnie, spro-, sprowokowałeś tenże strzał, czy mówiłeś, wspomniałeś o tym strzale, prawda, no uderzenie pierwsza klasa, palce lizać i niewiele brakowało, ta piłka ugrzęzłaby w siatce. Mówię o tej sytuacji, kiedy futbolówka zatrzymała się na poprzeczce.
Mhm. No, bramkarz też tam musnął trochę piłkę. Nie wiem, czy by wpadła, czy odbiłaby się od poprzeczki. No, pierwsza myśl jest naj, na, najlepsza e, z doświadczenia, także no, leciała piłka, przyjąłem, wysunąłem i, i uderzyłem. Co będzie, to będzie.
Zamknąłeś oczy, czy <laughs> patrzyłeś przez cały czas?
Nie no, patrzyłem. No. Fajnie było obejrzeć, jak wpada. <laughs>
Czego ci życzyć teraz na święta?
E, spokojnego urlopu, e, wesołych świąt i, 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 i szczęśliwego nowego roku.